Dzień dobry, witam wszystkich. Zgodnie z zapowiedzią w końcu będzie prezentacja wisiorka, chociaż miała być wczoraj, ale o tym za chwilkę. Przepraszam z góry za jakieś tutaj odgłosy w tle, ale nie chcę materiału ciąć, montować, bo to wiecie, ten czas montażu potem tego przetwarzania to jest parę godzin. Więc na żywca wszystko, dobrze. Tym, którzy nie wiedzą, o co chodzi, chociaż, no dobrze, powiem pokrótce, od czego to się wszystko zaczęło. Otóż ten gość, Robert Swerczyk, przysłał mi rzymską monetę. Rzymska moneta Silikła z IV wieku i z takim jakby zadaniem. Mieszkam w Pradolinie. Pradolina to jest takie miejsce, Reda Rumia, miejsce, do którego przyjeżdżali Rzymianie po bursztyn, między innymi do tego miejsca. I Robert wymyślił sobie coś takiego, żeby w jakiś sposób to upamiętnić, tą drogę bursztynową, prawda? No i ja wpadłem na taki pomysł, żeby, prawda, było to Cesarstwo Rzymskie, prawda, którego symbolem jest moneta, Pradolina, którego tutaj będzie symbolem bursztyn. No i cóż, napis, prawda, do tego dorobiony, stylistyka starej monety, ogólnie cała stylistyka w takim starym, jakby zużytym lekko, jak moneta, prawda, stylu. Na wymianę Rzymianie przywieźli między innymi monety złote, prawda, zabierali bursztyn. To wszystko na łańcuchu. No i wpadłem na taki pomysł, że skoro to jest moneta, moneta ma dwie strony, więc pomyślałem sobie, że trzeba by zrobić i drugą stronę, prawda, nie zakrywać tej drugiej strony monety. I z drugiej strony monety miejsce wybicia tej monety, czyli Lugdunum rzymskie, miejsce, do którego Robert mieszka w Anglii, prawda, jest detektorystą i pasjonatem historii i znalazł tą monetę właśnie w Anglii. I Brytania, łacińska nazwa wyspy, no i, prawda, Lugdunum, droga na wyspę. Ze sobą Rzymianie przywieźli między innymi brukowane drogi, to tak mi wpadło do głowy, jakby upamiętnienie tego. Z drugiej strony zabierali srebro i ja umieściłem miedź, prawda, ale tak naprawdę to chyba było jednak chodziło o cynę. No ale cynę w biżuterii, cyna to tak nie bardzo. Metal brudzący, metal taki, którego się do ozdoby nie używa. Więc zamiast tego dołączyłem miedź. Miedź jest takim dla mnie metalem jednak podchodzący pod szlachetny, prawda, piękny kolor. I tak to wziąłem dosłownie do siebie i zacząłem to robić, prawda? I zacząłem to robić. Prób było kilka, kilka falstartów, prawda? Wszystko dla mnie było nowością, począwszy od samego rysunku. Nigdy nie narysowałem projektu wyrobu, nigdy.
Po, prawda, tą oprawę. Oprawa, czyli ta stylistyka tej rzymskiej monety. Prób było kilka, to nie są wszystkie. Część już tam potopiłem. To jest wszystko próba srebra, czyste srebro, tysiączka, potocznie nazywana, po to, żeby było łatwo wybijać. Ja z innej próby też próbowałem robić, 930. Nie za bardzo to wychodziło. Chodziło mi o uniknięcie tego efektu wybicia, tego zniekształcenia metalu, prawda? Próbowałem na wszystkie sposoby i nie było efekt zadowalający poza właśnie zastosowaniem czystej blachy, srebra tysiączki. Tyle różnych prób, prawda, tyle czasu. Nie był to czas zmarnowany. Ja się tego wszystkiego uczyłem na nowo, przepraszam, na nowo, po raz pierwszy to robiłem. Więc dla mnie to nauka, nauka nie idzie w las, nauka już ze mną tutaj te umiejętności zostaną. Trzeba się uczyć. Cieszę się bardzo, że przyszło mi robić ten wyrób i tym samym wyszedłem poza strefę komfortu, prawda? Czyli robienia tego, co umiem, tego, co lubię, na rzecz tego czegoś nieznanego. To prawdziwe wyzwanie. Wyzwanie ponad wszystko, co do tej pory robiłem. Dzięki temu, że miałem te tutaj nieudane próby z zrobieniem tej oprawy, ja miałem potem możliwość potrenowania sobie wykończenia. Prawda? Nie zrobiłem, nie wykończyłem od razu na gotowym wyrobie, tylko tutaj sobie tak potrenowałem troszeczkę. I dzięki temu później tam już miałem łatwiejszą. Ten czas poświęcony tutaj zaoszczędziłem później. Poza tym byłem pewien, że tego, co wyjdzie. A co wyszło? Jeszcze sprawa samej monety. Monetka przyszła w takim opakowaniu, takim ochronnym, prawda? Tu jeszcze położę tu Robert. Robert dał zresztą monetę, którą sam znalazł. Sam znalazł w Anglii, znalazł ją legalnie. Przekazał ją, mimo iż miał tylko jedną sztukę taką. Silikła. Silikła, moneta z IV wieku. Robert ją znalazł, zakonserwował i oddał. Oddał. I powiem wam tak, pierwszego dnia jak dostałem tą monetę, bardzo się ucieszyłem, byłem bardzo szczęśliwy, zaskoczony i od razu pomyślałem sobie, ta moneta nie zostanie u mnie. Robert ją przywrócił, prawda, do, można powiedzieć, świata żywych, wskrzesił po nie wiem jakim czasie, 1500 lat powiedzmy, leżała w ziemi, znalazł, zakonserwował, oddał, a ja przywrócę ją do obiegu. Do obiegu w takim formie, oczywiście symboliczny obieg, prawda? Jednak powróci do świata ludzi i będzie noszona. I tak, monetka wielkości 10 groszówki naszej. Tak się zastanawiałem, co tu zrobić, kurczę, żeby tu jednak jest folia ochronna i prawda, tak wpadłem na taki pomysł, żeby taką oprawę zrobić. Taką oprawę umieścić po prostu dwustronnie to, prawda, jest zrobione. To taka na próbę, prawda, użyłem tej 10 groszówki, żeby nie eksperymentować na tej monecie oryginalnej. Byłem bardzo zadowolony z tego pomysłu. Folia taka przemysłowa, używana do naklejka taka do zabezpieczania naklejek informacyjnych na wyrobach przemysłowych. To się nakleja i to jest, właściwa naklejka jest, można powiedzieć, chroniona w 100%.
Moneta jest zaklejona, aczkolwiek klej nie dotykał monety, ponieważ miałem wycięty krążek z folii, który przykleiłem od wewnętrznej strony tej folii i tak z obydwu stron, prawda? Na koniec włożyłem monetę w środek, zakleiłem brzegi, obciąłem dookoła, włożyłem do oprawy, prawda? Zrobiłem oprawę, włożyłem to do oprawy. Zrobiłem krążek taki z drutu, który włożyłem, krążek dociskał folię, zakułem krążek, prawda? Tak się zakuwa kamień. I krążek docisnął folię, nie wytwarzając żadnego nacisku na monetę. Moneta nie jest w żaden sposób tutaj uciskana, jest zabezpieczona w 100%. Bardzo zadowolony byłem z tego, szczęśliwy, że coś takiego wpadłem. I zakułem taki właśnie wykonanie, zakułem we właściwym wyrobie. Zrobiłem to w piątek wieczorem, jeszcze byłem na live u Roberta. Napisałem, że jest gotowe, że w sobotę, czyli wczoraj, będzie prezentacja. Wstaję w sobotę rano, patrzę, a tu w środku, nie wiem dlaczego, para. Woda się jakoś dostała. Nie wiem w jaki sposób musiałem po prostu no, spartolić robotę, krótko mówiąc, nie ma się tutaj co oszukiwać. I patrzę na ten wyrób. Jest sobota. Co ja mam zrobić? Chciałem suszyć, prawda? Suszyłem parę godzin suszarką. Niestety ta para tam no, nie chciała wyjść. Nie wiem, czy w jakiś sposób podczas procesu tam zaklejania tej monetki tam się jakaś woda dostała, wilgoć. Mam pracownię w piwnicy. Piwnica, wiadomo, jest chłodniej. Być może jakaś tam wilgoć się dostała, została szczelnie zaklejona, tej pary nie mogłem stamtąd usunąć i pomyślałem sobie, coś muszę z tym zrobić. Ale tak, wyrób jest już gotowy, prawda? Wyrób był gotowy, zakuty. Co zrobić, żeby wydobyć to? Jak to zrobić? Żeby nie uszkodzić. Tu żadnego lutowania nie może być. Nie może być tu żadnych, prawda, kancerowania krawędzi. Nie może być żadnego niszczenia powierzchni, bo to już nie będzie odwrotu, to już będzie zniszczony wyrób. Myślałem nad tym. W pierwszym momencie wydobyłem ten element, prawda? Wydobyłem go w całości. Monetkę to wiadomo, nożykiem wokoło tą folię wykroiłem, monetkę wyjąłem, ona tam nie była przyklejona, nie była narażona na działanie kleju, elegancko wyszła. Siedziałem godzinę nad tą oprawą, prawda? Co tu zrobić? Co tu zrobić tak, żeby tu nie wolno lutować, tu nie wolno skrobać, nie wolno niszczyć, nie wolno się pomylić i tam gdzieś zarysować, bo będzie po wszystkim. A ja już powiedziałem, że mam, prawda? No i kurczę, tak siedziałem, myślałem. Więc z tego elementu, który był tutaj, prawda? Wydobyłem ten krążek dociskający i wymyśliłem coś takiego właśnie. Tak jak tu widzicie. Łapki i jak to jest zamontowane. Ja tutaj jeszcze przybliżę troszeczkę, żeby tu było lepiej widać.
Żeby nie stracił ostrości. Łapki trzymają monetę. Łapki są przylutowane do tego krążka. Krążek jest włożony i oprawa, która częściowo została usunięta, zostały tylko takie trzy zęby zostawione, bo całość była za wysoka. I zakuty jest krążek. Krążek poprzez łapki trzyma monetę. I to jest zrobione tak, że tą monetę można, powiedzmy, odzyskać, wyjąć w razie gdyby kiedyś trzeba było jakoś w sposób ją oczyścić, zakonserwować na nowo, to się da zrobić. Wystarczy tutaj tu, tu i tu odkuć. Zrobi to każdy średniej jakości jubiler. Poradzi sobie z tym, jak to zobaczy. Wyjąć ten błyszczący krążek. Oto to wyjąć, prawda? I monetka jest luźna. Można ją odzyskać. Nie ma problemu. Tak zrobiłem. Nie ma folii żadnej tutaj ochronnej, ale po prostu powiem tak. Moneta na tym zyskała. Poprzez tą folię moneta jest mniej widoczna. Mniej widoczna, bo ta folia też ma jakiś tam swój kolor. Ona jest bardzo wytrzymała, ale kosztem właśnie przejrzystości. Teraz moneta jest jakby na żywo. No i tak, zgodnie z tym, co zapowiadałem wcześniej, jest oprawa w kształcie starej monety. Ja tutaj sobie posłużę, podstawię troszeczkę, bo opada mi ten wisior cały tutaj. I tak, oprawa w stylu starej monety, prawda? Na monecie jest miejsce pochodzenia, na tej oprawie jest miejsce pochodzenia monety, łacińska nazwa, czyli Imperium Romanum. Udało mi się to zrobić, wszystko jest widoczne, może nie tak super czytelne, ale pamiętajmy, mi chodziło o oprawę w stylu starej monety, czyli takie coś podniszczone, prawda, coś takiego niemętniczego jednak, tak? Aczkolwiek troszeczkę połysku nadałem, nie zaszkodzi, bo to jednak biżuteria, prawda? W pełni funkcjonalny wisior. U góry Proglacial Vallis, czyli Pradolina. Jak się nazywało oryginalnie w czasach rzymskich to miejsce, nie znalazłem żadnych tutaj wiadomości, więc przetłumaczyłem po prostu z łaciny Proglacial Vallis. Było gdzieś jeszcze określenie mgliste morze, More Fagilus, ale zrezygnowałem z tego. I tutaj ten bursztyn to wzbudzał jakieś tam wątpliwości, czy on tu powinien być. Otóż powinien być, ponieważ tu jest miejsce lutowania zawieszki. Gdyby tego bursztynka tutaj nie było, ja bym musiał to kółeczko przylutować albo tu na dole. Wtedy tu by była ta zawieszka, prawda? I łańcuch, na którym by wisiało, mógłby po prostu haczyć o tą po prostu oprawę tego bursztynu. Natomiast tylko lutując kółeczkę do tej cienkiej oprawy, powoduje to, że tu jest bardzo cienki i wcale nie wytrzymały lut. Ale jeżeli ja to kółeczko złapię w dwóch miejscach, to jest pewność tego, że ono tutaj będzie stabilne i się nie urwie, prawda?
No i tak, monety, złote monety, symbol wymiany, prawda, Rzymu, tutaj z plemionami. Golden Nordic oczywiście, dwuzłotówka, którą zwalcowałem, wyciąłem krążki. Lekko sfatygowałem, żeby to wyglądało, że jak moneta, a nie jak po prostu płaski krążek z metalu. Jednak nabłyszczyłem. Miałem dać taki, prawda, bez połysku, jak z ziemi wychodzi, ale złoto przecież musi błyszczeć. I tu jeszcze dodam ostatnim rzutem to, prawda, ten mały, mały kamyczek, mały, mały, mały bursztynek. Otóż to musi być razem ze sobą spięte, ponieważ w razie gdyby za jedną tutaj tą część jakby szarpnąć, odgiąć, prawda, rozgiąć, to to jest dźwignia. W tym miejscu działałaby siła, która rozginałaby całą oprawę. A spięte razem jest bezpieczne i naprawdę jestem pewien, że będzie służyło komuś długie lata. Łapki trzymające. Łapki trzymają pewnie, one są zresztą podklejone. Cały bursztyn dookoła jest podklejony. Klej jest z czymś, co się powszechnie stosuje w biżuterii. A powiem tak, że na przykład to jest ręczna robota, prawda? A w biżuterii wykonywanej masonowo odlewanej, tam 100% jest kamieni wklejanych. Wszystko się trzyma, wszystko jest dobrze. Dobra, to jest jedna strona, bo ja mówiłem, że wisior dwustronny, w pełni funkcjonalny. Dam odrobinkę wyżej. W pełni funkcjonalny dwustronny. Więc tak, tu jest upamiętniona droga z Rzymu do Pradoliny, a tu jest droga, prawda, Lugdunum, Lugdunum, czyli Lyon. Druga strona monetki, wszystko widać pięknie. Brytania, czyli srebro, prawda? Tutaj te granulki srebra. Takiego gotowca znalazłem w granulacie. Ja ich tam tutaj nie komponowałem. Znalazłem takie coś, przylutowałem. Bryłki miedzi, które tam granulki stopiłem razem, dwie takie bryłki dałem. I brukowana droga. Brukowana droga, coś co Rzymianie po sobie tam wszędzie, jak zdobywali prowincję, to tam, żeby się poruszać szybko i sprawnie, to drogi budowali brukowane, prawda? Tu nie chodzi o bruk, tylko w tym momencie chodzi o, prawda, kąt prosty. Oni budowali proste drogi, jak mieli zrobić zakręt, to po prostu ostrym kątem zakręcali, jakby ścinali to. Nie było zakrętów, łagodnych łuków, tylko drogi proste i kąty ostre. Tak to wyczytałem i tak to po prostu upamiętniłem, prawda? Przedstawiłem. Bursztyn oczywiście jest przejrzysty, ma w sobie mgiełkę, czyli mikropowietrze. To mgliste morze, powiedzmy, to powiedzmy może być tym bursztynem. I tak, założenie było takie, że skoro wisior jest dwustronny, to żaden element jednej strony nie może być jakby widziany z drugiej strony. Nie może być tej tyłu, bo tu w tym wisiorze nie ma przodu i tyłu, tylko są dwa przody. Dla mnie to było też wyzwanie. Kolejne, zresztą wszystko było tutaj wyzwaniem, prawda? Jak widzimy to, nie widzimy nic, co jest z poprzedniej strony.
Tu bursztynek większy niż tam był, o, ale tutaj zniwelowałem wielkość poprzez kółeczko, dodanie kółeczka z drutu. Chciałem ze wszech miar zrobić po prostu coś innego, różniącego się jedną stroną od drugiej. Myślę, że mi się to w 100% udało. Jestem z siebie naprawdę dumny, szczęśliwy, że zrobiłem. Praca wymagająca pod każdym względem, ale jest. I tak jak mówiłem, już pierwszego dnia powiedziałem, że ta praca u mnie nie zostanie u mnie ta moneta i pójdzie na cel charytatywny. No i tak chciałem, żeby to wróciło na wyspę do Roberta, prawda, z takim zadaniem, bo Robert mi zadał zadanie, żeby zrobić pracę. Ja chciałem zrobić też zadanie dla Roberta, żeby on gdzieś to tam na jakiejś aukcji charytatywnej akcji gdzieś to po prostu upłynnił, przeznaczył pieniądze dla kogoś potrzebującego. Ale skoro potrzeba jest tu na miejscu, prawda, mówię o UKI Szczecin, Łukasz Malec, który miał potworny wypadek, stracił dłonie, no coś niewyobrażalnego, prawda. Trzeba chłopakowi pomóc, młody chłopak, 44 lata. I to będzie praca przeznaczona na aukcję i pieniążki z tego pójdą dla niego. Ja jestem już zapisany do grupy licytacji dla Łukiego. Grupa startuje chyba 21, prawda? I ja to wystawiam. I teraz tak, słuchajcie. Troszkę opis tego wyrobu, taki techniczny, prawda? Więc tak, wielkość to jest 8 cm, prawda? Szerokość to jest najszersze miejsce, oczywiście się zawsze podaje. No to jest centymetrów 6,6 mm, 6,5, przepraszam, 6,5 cm, tak jest. Waga. Waga jest potrzebna do określenia ceny. Waga. Waga tego wisiorka to jest, jak widać, 55 gram. Gdybym miał go sprzedawać, to zażądałbym 30 zł za gram. Oczywiście tu trzeba by było odjąć wagę monety, która waży tam niecałe 2 gramy, ale w zamian trzeba dodać jej wartość. Wartość monety, ja silikłę wpisywałem, wyskoczyło mi mnóstwo zdjęć, aczkolwiek takiej silikły ja nie widziałem. Ja nie widziałem. Jakość monety jest po prostu fenomenalna, wspaniała. Wszyscy, komu pokazywałem, mówili tak: piękna moneta i jaki stan zachowania. I to jest prawda, to jest cudo. 1500 lat w ziemi, czy 1600 lat w ziemi, to jest po prostu niesamowita sprawa. Robert znalazł, zakonserwował pięknie. I teraz tak, po 30 zł za gram wychodzi 1600 zł plus wartość monety. Wartość monety to jest jakieś kilkaset złotych, ile dokładnie nie wiem. Niech to się zamknie powiedzmy w 2000, ale to nie wszystko, ponieważ ja zrobiłem do tego jeszcze Ja zrobiłem do tego jeszcze, mówiłem, że to na łańcuszku miał być ten łańcuszek. Nie wiem, czy to pasuje. Nie byłem pewien, czy to będzie pasowało, więc zrobiłem jeszcze jeden, taki bardziej, jakbym to powiedział, prymitywny, taki, który mógł być w czasach rzymskich. Ale ja dam obydwa. Ja dam obydwa do tego zestawu. I teraz waga wszystkiego, waga całości. To będzie tak. Tarujemy. 55 i wychodzi 92 gramy. Bardzo ładna ilość srebra, bardzo dużo pracy. Praca ze wszech miar wyjątkowa, niepowtarzalna. Możecie sobie szukać, nie znajdziecie drugiej takiej, ani nic podobnego. Nawet gdybym chciał drugiej takiej, po prostu nie zrobię ze względu na to, choćby, że bursztynu takiego nie będę miał, prawda? Wszystko, co zrobię, będzie w tej stylistyce podobne do tego, drugiej takiej lustrzanego odbicia nie będzie już nigdy. I słuchajcie, ja wystawię to z ceną początkową wywoławczą 500 zł. 500 zł to jest, podejrzewam, wartość samej monety. A gdzie tu srebro, gdzie praca, gdzie pomysł, gdzie wyjątkowość wyrobu? I powiem Wam tak, ta praca mi się tak podoba, że z chęcią bym ją miał u siebie i cenę wywoławczą sam dam. Także jak ktoś chce kupić, proszę bardzo, niech przybija, niech licytuje. Ja z dumą będę prezentował u siebie z informacją, że komuś pomogłem. A jak powiedziałem pierwszego dnia już, jak dostałem tą monetkę, chciałem przekazać na cel charytatywny, więc nie mam innej możliwości posiadania tego wyrobu, jak sam go kupić. I te 5 stów, jak wystawiając, sam zalicytuję. Słuchajcie, zapraszam Was serdecznie. Nie znajdziecie czegoś takiego. To jest wyjątkowa sprawa. Coś takiego niepowtarzalnego, coś takiego, co się chyba robi raz w życiu, nie wiem. I cóż dalej? Co u mnie dalej, tak poza tym to pamiętacie? Czarne złoto? Być może będzie pora się na nie zabrać. Chłopaki ze Śląska, co to oglądają, pewnie teraz pękają ze śmiechu. Pozdro Saracen, pozdro Andrzej H. Dla Was węgiel to jest po prostu coś, co się wrzuca do pieca, ale drewno też się wrzuca do pieca, a jest też składnikiem biżuterii. I taka ciekawostka jeszcze, przybysze, którzy zostali przesiedleni z Kresów Wschodnich na Wyspę Sobieszewską, jak znaleźli w niemieckich domach worki z czymś, nie wiedzieli, co to jest, a to był bursztyn, no to nie wiedzieli, co z tym zrobić, ale odkryli, że się świetnie pali. I cały bursztyn, który Niemcy mieli zgromadzony po sztormach, oni spalili. Także taka ciekawostka. Słuchajcie, ja to zaraz wstawiam, będę robić zdjęcia na miniaturkę. Dziękuję bardzo. Pamiętajcie, się pomaga, Łukasz Malec. To dla tych, którzy nie wiedzą jeszcze, ja tam postaram się też link wcisnąć. Ja już tam z żonką pomogliśmy, daliśmy po stówce, ale to nie koniec tej pomocy. To też idzie, mam nadzieję, że konkretne pieniążki za to pójdą.
Jakie pójdzie, za ile pójdzie, prawda? Minimum za 500 zł. Zdaję sobie z tego sprawę, przeznaczając to na cel charytatywny, że wcale nie musi iść po cenie rynkowej. Może iść po znacznie wyższej, może iść po znacznie niższej. 500 już jest, także dziękuję bardzo. Dajcie łapkę, komentarz, do zobaczenia.